Cześć kochani, Aga Ansuz z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj mamy pełnię księżyca, więc robimy sobie czytanko. Czytanko jest pod tytułem Co powinieneś usłyszeć? Co powinieneś usłyszeć? Jaka jest dla Ciebie wiadomość, ważna dla Ciebie. Wybierajcie sobie, wybierzcie sobie gromadkę. Jedynka, dwójka, trójka. Ja już tutaj przygotowałam karty. Przesłania anielskie również, także co Was przyciąga? Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka. Co Was przyciąga, to będzie dla Was. Ja już wybrałam. A Wy, jeżeli potrzebujecie więcej czasu, to zatrzymajcie filmik, dobrze? Ja zacznę od jedyneczki. Co my tu mamy? Runa Uruz. Ona nam mówi, słuchajcie, o zdrowiu. Zdrowie, wyzdrowienie. Coś, o czym myślałeś. Twoje myśli zostaną przełożone na materię. To jest takie stabilne stanie na nogach. Taki człowiek uziemiony. Podkowa nam mówi o szczęściu tobie sprzyjającym. Taka równowaga. Połączenie z naturą również. Zobaczymy, co mamy tutaj dalej. Aniołek. Jesteś nauczycielem duchowym. Posiadasz umiejętność wspierania innych swoją radą i budzenia w nich talentów duchowych i boskich misji. Widzicie to? To będzie na końcu, Wam pokażę, a teraz zobaczymy, co w tarocie słychać. Moi kochani, a przed Wami jest ewidentna zmiana.
W życiu, w jakiej sferze nie wiem. Może to być w relacjach partnerskich, może to być praca, może być przeprowadzka. Mam tutaj kilka historii, tak? Więc, przepraszam, zamknę tylko okno. Pierwsza historia dla jednej grupy osób to będzie, że nosisz się z przeprowadzką, z wyprowadzką, być może za granicę, być może to jest przeprowadzka, wyjazd za granicę. I to za tobą chodzi, to jakby do ciebie przyszło, ale ty jak jesteś w zawieszeniu cały czas i zastanawiasz się, co ty masz zrobić, tak? Wisielec. Rada, jesteś gotowy na to, tak? Idź do przodu, posłuchaj własnego serca, otwórz swoje serce i bądź w zgodzie ze sobą i innymi. Ale pierwsze, co mi się nasuwa, jesteś gotowy, idź, idź po to, tak? Przeprowadzka, to było dla jednych, dla innych może to być, może chodzić o związki, możesz odchodzić z jednego związku lub zakończyć po prostu jakiś etap, wychodzisz z czegoś, idziesz, chcesz iść w nowe, coś nowego. Tylko ty cały czas w tym wisielcu jesteś, tak, że nie podejmujesz tych działań, a karty radzą zdecydowanie otwórz swoje serce i idź. Nikt ci nie zagwarantuje, że będzie sukces, ale jeżeli nie zaryzykujesz, nie spróbujesz, to nie będziesz wiedział. Tak, nie zdobędziesz doświadczenia. Mam <clears throat> w tych kartach właśnie zmianę, dużą zmianę życiową, po którą ty masz po prostu sięgnąć. I być może, tak jak tutaj anioł podpowiada, że ty czujesz, że jesteś nauczycielem duchowym. Czytam tutaj jeszcze raz. Posiadasz umiejętność wspierania innych swoją radą i budzenia w nich talentów duchowych i boskich misji. Być może Ty czujesz i wiesz, że powinieneś pójść tą drogą, tak? I to jest ta zmiana, a ty nadal zastanawiasz się. To jest uzdrawianie, uzdrowienie. Być może właśnie taka jest twoja droga, tak? Uzdrawianie siebie, pomoc innym, prowadzenie innych. I tutaj zdecydowanie karty radzą, żeby w to pójść, tak? Żeby dzielić się tym, co masz tutaj, tym swoim sercem, tymi swoimi zasobami. Co aniołek, dokonaj dzisiaj wyboru. <laughs> No cudowne po prostu. Dokonaj dzisiaj wyboru. Także pięknie jedyneczki, pięknie, pięknie na tą pełnię. Pięknie te karty w ogóle mówią dzisiaj. Jak to jest, jak to właśnie przeważnie w pełni. Tak to właśnie jest. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że to czytanie Wam bardzo pomogło. I zapraszam do lajkowania, subowania, do komentowania. A kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu, jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego. A teraz dwójeczki. Dwójeczki mają transformację, czyli w ogóle jest to runa szczęścia, radości, wszystkiego co najlepsze, ale jest to wynik transformacji Twojego życia, czy jakiejś sfery Twojego życia. Tak jak te motyle, one tam z tej larwy kiedyś tam przekształciły się w przepiękne, kolorowe motyle i właśnie Ty jesteś dzisiaj w takim momencie ze swojego życia, tak? Co anioł do Ciebie mówi? Tak, to właściwy czas, by podjąć nowe wyzwania, Twoje nadzieje spełnią się. No, bardzo ładnie to wszystko ze sobą się tutaj już rezonuje, tak? Komponuje. A zobaczymy, co tutaj. No proszę, nowa droga. Wy tutaj, wieża, słońce i sześć kielichów. Radą jest głupiec. Wy macie zdecydowanie iść w coś nowego, w nową drogę, zupełnie nowe zajęcie.
Zmiana, przede wszystkim tak, zostawiacie za sobą wieżę. Coś w waszym życiu pierdykło. Coś pierdykło, tak, że to było, ale to było potrzebne. Tak, dlatego, że to, co tutaj było w tej wieży, to zupełnie wam nie służyło. To było skostniałe, coś, co męczyliście się już w tym, co nie mieliście odwagi czegoś zrobić i życie za was zdecydowało. Po prostu coś się rozwaliło. Rozwaliło. I to było dla was błogosławieństwo, dwójeczki. Błogosławieństwo. To jest ta wasza transformacja. Bo wy teraz idziecie w coś pięknego, w coś nowego, coś, co jest zgodne z waszym sercem. Ja mam wrażenie, wiecie, nasuwa mi się, wy żeby to ująć dobrze, powracacie do siebie, słuchajcie, coś pięknego. Odzyskujecie siebie, swoje własne wewnętrzne dziecko. Tutaj jest bardzo to mocno pokazane. Twoje własne wewnętrzne dziecko. Ono tutaj się odkrywa, ono tutaj wychodzi na wierzch i zadbaj o niego, zaopiekuj się nim. Utul, ukochaj, a to poprowadzi cię po prostu do radości, szczęścia i miłości w twoim życiu. To po prostu będzie szczęście dla ciebie, jedno wielkie szczęście. Tak? Radą jest idź w nowe, nie bój się, ryzykuj, bądź odważny. Idź w zgodzie ze sobą, z swoim własnym wewnętrznym dzieckiem. Tutaj słuchaj siebie, słuchaj swojej duszy, swojego serca. To jest nowy etap w życiu. Nowy etap. Słuchajcie, co jeszcze mam tutaj takie, że sprawa jest karmiczna. Coś z przeszłości, z poprzednich wcieleń do ciebie wraca. To może to jest praca, może to jest nowe zajęcie, być może to jest nowy związek, w który ty masz pójść. Ty masz pójść, dlatego że to jest tobie przeznaczone po prostu, to jest twoim celem życiowym. I no przepiękne to czytanie macie, naprawdę. I słuchaj innych. Tutaj masz od anioła informację jeszcze. Słuchaj innych. Może masz się nauczyć słuchać innych. Zwróć na to uwagę.
I tutaj tak, to jest właściwy czas, by podjąć nowe wyzwania, twoje nadzieje spełnią się, wszystko, czego pragniesz, twoje marzenia się spełnią. Ponieważ takie karty to jest rzadkość, naprawdę. Jeszcze jedno tutaj, jeszcze jest jedna informacja dla tych, którzy mają dzieci. Zaopiekuj się swoim dzieckiem. Ono być może potrzebuje opieki, bo coś może w waszym życiu się tutaj wydarzyło i ono teraz potrzebuje twojej uwagi, większej uwagi. Tak? Twoje dziecko, ale twoje wewnętrzne dziecko jest równie ważne. Także czy to jest nowa praca, nowe zajęcie, czy to jest związek, czy jakiekolwiek inne sprawy w twoim życiu, radą jest idź. To jest zgodne z twoim przeznaczeniem, z twoim sercem. Szczęście, miłość, radość. Coś pięknego po tej wieży. Bardzo dobrze, że wieża tutaj sobie pierdykła i zobaczcie, co przed wami. Szczęście, miłość, radość. Beztroska. Nie no, cudownie, cudownie, dlatego że wiecie, dlatego że to, co się tutaj dzieje w tych kartach, jest zgodne z wami, z waszą duszą. I to się was tutaj wszystko przetransformowało, byliście w czymś, co było, co musiało się zakończyć. Musiało się zakończyć. Coś, co było brzydkie, niefajne, niedobre, bez przyszłości. I tutaj dwójeczko teraz rozkwitasz. Idziesz po siebie. Pięknie, pięknie. Dwójki, gratuluję, naprawdę. I co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało i rezonowało. Jeżeli tak, to daj znać, łapkę w górę, komentarz. Możesz zasubskrybować, będziesz otrzymywał ode mnie informacje, czy od YouTube'a informacje o aktualnych filmach. A jeżeli potrzebujesz czytania prywatnego, zapraszam do siebie. Kontakt do mnie jest w opisie filmu, ok? Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, papa. A teraz zaproszę trójeczki.
Już teraz będą trójeczki. Trójeczka ma runę Rajdo. Tutaj jest ruch do przodu. Ruch do przodu, zmiana. Aniołek mówi tobie, czego teraz pragniesz? Wyobraź to sobie, a twoje marzenie spełni się. Negatywne myśli zahamują twój rozwój. To jest oczywiście prawda i pamiętajcie o tym, że to, czego pragniemy, mamy sobie to wyobrażać, wizualizować, poczuć emocjami, a negatywne myśli tylko nam w tym przeszkadzają, ponieważ przyciągamy dokładnie to, o czym myślimy. Co tutaj karty tobie pokazują? Czego ty masz, co masz usłyszeć? No ty, słuchaj, trójeczko, tobie coś ciąży, tobie coś już nie służy, jesteś zmęczony, masz czegoś dosyć i stoisz na takim rozdrożu. Musisz dokonać wyboru, ale tego wyboru jakby nie dokonujesz, bo nie wierzysz w siebie, nie chcesz czegoś puścić. Coś, co ci daje poczucie bezpieczeństwa. Nie chcesz tego puścić, a karty tobie podpowiadają, że ty masz ruszyć do przodu, ty masz iść przed siebie i iść za swoimi marzeniami. Radą jest, uwierz w siebie, bo ty masz siłę do tego, żeby to zrobić. Masz w sobie moc. To jest karta mocy. Ona się tak nazywa. Siła lub moc. Zależy w jakiej talii. Masz tą siłę lwa w sobie, aby móc pójść ze swoimi marzeniami. Nie trzymaj się czegoś, co ci dostarcza poczucia bezpieczeństwa, ale jednocześnie nie daje ci satysfakcji. Jest dla ciebie takim utrapieniem i ciężarem. Widzicie? Jak on się tutaj nadźwiga i namorduje. Dlatego, że to daje mu takie złudne poczucie bezpieczeństwa, które sobie wcześniej wypracował, ale on tutaj nie jest szczęśliwy. On trzyma te swoje monety, ale które nie dają mu szczęścia. One dają mu złudne poczucie bezpieczeństwa. I karty podpowiadają, że ty masz dokonać wyboru. Masz pójść ze swoimi marzeniami. Patrzcie, jeszcze aniołek, odważ się zdobywać nowe doświadczenia. No widzisz, bo to będzie dla ciebie nowe doświadczenie, ale coś, co Coś, co ma być twoim marzeniem. Dlaczego nie chcesz po to pójść, tak? Słuchajcie, życie tutaj na ziemi mamy krótkie. Jesteśmy tak naprawdę na chwilę. I ono jest po to, żebyśmy doświadczali i spełniali swoje marzenia. Po to jest nasze życie tutaj. Więc jeżeli coś jest w twoim życiu, o czym marzysz, to po prostu idź po to, bo ty masz tą siłę. Tutaj to jest rada dla ciebie. Masz tą siłę lwa w sobie, odnajdź ją, uwierz w siebie i idź po to. Idź po swoje marzenia. Bardzo jasny przekaz i tutaj już więcej historii nie mam. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne. Nie bój się, trójko, idź. Rusz się po swoje marzenia. No dosłownie, dosłownie, dosłownie. Kochani, no to by było na tyle. To by było na tyle dla Was. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli rezonowało, podobało się, to zapraszam do komentowania, do łapki w górę. Możesz zasubskrybować dzwoneczkiem kanał, będziesz otrzymywać aktualne filmiki. I co? Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego. Buziaczki, pa pa.